Witajcie, moi drodzy stali widzowie oraz wszystkie nowe osoby. Zapraszam Was na czytanie, nasze tradycyjne czytanie Myśli, Uczucia, Zamiary Twojej osoby. Dwie opcje do wyboru dzisiaj. Numer 1 Tarot Księga Cieni i numer 2 Romantyczny Tarot. Wybieracie swoją opcję. Ja dziękuję wszystkim, kto jest ze mną, kto wspiera ten kanał, kto pisze komentarze, kto stawi łapkę w górę. To wszystko niesamowicie pomaga w rozwoju tego kanału. Jest taki energoobmian pomiędzy nami i tworzymy ezoteryczną przestrzeń razem. Wybieracie swoją opcję i zaczynamy od jedyneczki. Pomyślcie o swojej osobie. Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Co ta osoba myśli o Was? Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Co ta osoba myśli o Was? Królowa Ognia. Myślę, że jesteś piękna, jesteś energiczna, jesteś osobą, jesteś kobietą albo mężczyzną, na którego zwracają uwagę. Też tutaj może chodzić o jakąś konkurencję. Ta osoba może bać się konkurencji, ponieważ my widzimy kobieta w centrum, a mężczyźni oglądają, patrzą na nią, a się boją. Co myśli o tobie? Zobaczcie, jeżeli pytacie o osobę, z którą na przykład dawno nie ma kontaktu i ta osoba nie wie o was, co się dzieje u was, to ja bym tutaj powiedziała, ta osoba chce wiedzieć, myśli o tym, co się dzieje w waszym życiu, czym wy się zajmujecie, jak spędzacie czas, czy jesteście wolni. Co ta osoba myśli o was? Tutaj, kochani, może chodzić o jakieś informacje też, jakie były przekazane dla tej osoby ostatnio od was. To mogły być wasze propozycje, wasze wymagania, wasze Warunki na przykład jakieś. Albo odwrotnie, albo ta osoba myśli o jakichś warunkach względem Was, o jakichś propozycjach względem Was. Tak, dopytamy się jeszcze, co ta osoba myśli o Was. Co ta osoba myśli o Was? Zobaczcie, jeżeli Wy macie dzieci, tak, albo wspólne, albo ta osoba ma dzieci, Wy macie dzieci, tutaj może chodzić o dzieciach. Tak, na przykład. Też karta gwiazdy mówi o naszych projektach, o przyszłości, o czymś, co będzie nie teraz, tylko później jeszcze. O tak, o jakiejś wspólnej przyszłości, o jakichś wspólnych planach. Co myśli o Was? Co ta osoba myśli o Was? Może ta osoba myśleć o tym, czy nie ma czasem innego mężczyzny, raz. A ta osoba może myśleć, czym wy w ogóle się zajmujecie, kto na was patrzy, bo tutaj wyszła karta mężczyzny jeszcze. Więc jeśli obok was nie ma mężczyzny, to ta osoba może bać się albo myśleć o tym, czy nie pojawił się inny mężczyzna. Albo to też może chodzić, kochani, o sprawy internetowe. Kto na przykład, jeżeli macie swoje jakieś profili albo sieci społeczne, kto patrzy na was, tak? Jest pokazane. Albo też ta karta może być sygnifikatorem waszej osoby. On patrzy na wasze zdjęcie, ono pisze do was, albo jeżeli nie pisze, to myśli, co napisać, albo po prostu i nie myśli, co napisać, a patrzy na jakieś zdjęcia albo na jakieś komunikatory. Tak, weźmiemy jeszcze kilka kart. Co myśli ta osoba jeszcze o was? Co ta osoba myśli o was? Tutaj może się martwić, czy wszystko z wami w porządku, czy wszystko dobrze u was, na przykład w pracy z dziećmi, szczególnie jeżeli wspólne macie dzieci. Albo też ta karta świadczy o tym, myśli o was, że być może wy pomogliście tej osobie w czymś, tak? Że była od was jakaś pomoc. My widzimy tutaj kobietę, ona jakby przykleja plasterek na kolanko tego dziecka, które nieumyślnie pewnie się skaleczyło. Więc tutaj być może wy pomogliście albo pomagaliście jakieś rany dla tej osoby uzdrawiać. Albo odwrotnie, ta osoba może myśleć, bać się, martwić się o was, czy u was wszystko w porządku. Też taka opcja tutaj jest.
Co myśli o Was ta osoba? Tutaj tak, u niektórych może się martwić o jakieś sprawy finansowe. Też karty pokazują, że ta osoba może się czuć zobowiązana o coś. Niekoniecznie to sprawy finansowe. Może ta osoba obiecała Wam coś pomóc i tego nie zrobiła. A więc tutaj chodzi o jakąś pomoc też, o jakieś też sprawy, znów takie wrócę, z dziećmi mogą być, ale też to mogą być po prostu jakieś sprawy, które mieliście na przykład razem robić, a nie zrobiliście. O tak bym powiedziała tutaj na myśli. Weźmiemy na uczucie, co ta osoba ma na sercu. Co ta osoba ma na sercu, jakie uczucia ma. Jakie ma uczucia do Was. Tutaj troszeczkę osoba w iluzjach uczucia ma, ponieważ dwójka kielichów odczuwa Was sercem, to może być i wasza bratnia dusza, ale tu takie troszeczkę uciekanie od rzeczywistości. Widzimy, człowiek jakby skupia się na jakichś głupotach, tak? Bawi się z czymś takim, co nie jest teraz istotne. Czyli tutaj skłonności do ucieczki od rzeczywistości, do ucieczki być może od zobowiązań, jeżeli ta osoba ma jakieś zobowiązanie, bo tutaj wyszło, że może tak ta osoba odczuwać, że musi coś zrobić, tak? Że nie dokonano jakiejś obietnicy. Weźmiemy jeszcze na uczucie. Co czuje do Was ta osoba, jakie uczucia ma? Takie poczucie zwycięstwa może być u niektórych, tak? Być może gdzieś tutaj było pocieszone ego tej osoby, albo może u niektórych być i odwrotnie, kochani, ponieważ tutaj pierwsza karta wyszła taka podejrzana. Czy nie ma tutaj jakiejś zazdrości? Czy ta osoba na tle emocjonalnym nie blokuje się dlatego, że może uważać, ojejku, tutaj silna konkurencja, ja nie chcę być na ostatnim miejscu, ja chcę być zwycięzcą, ja chcę być na pierwszym miejscu.
Znaczy tutaj na dwa sposoby. Albo ta osoba już tak odbiera, ja tutaj taki bohater, albo odwrotnie, bardzo niskie takie poczucie własnej wartości i człowiek jakby uważa, że tutaj no, będzie przegrany, przegra tutaj w tej walce. Na tle emocjonalnym. Poczucie jakiegoś, jakby przegrał człowiek, o tak, jakby on byłby nie na pierwszym miejscu. Niektórych tak może ta karta. Weźmiemy na zamiary, co osoba, o której myślę, jedyneczki, planuje dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Co planuje, jakie zamiary ma. Tutaj może być tak, że ta osoba może bardzo dużo pracować. Tutaj u niektórych idą sprawy powiązane z pracą, z jakąś twórczością, jakby ta osoba coś robiła i była pochłonięta jakąś taką twórczością, pracą, jakimiś takimi czynami i pokazują karty, że osoba może uciekać od rozmowy, jakby ta osoba nie chciałaby czegoś słyszeć. Tak jest pokazane. Strach. Tutaj też może być taka informacja dla niektórych, że ta osoba chciałaby Wam coś udowodnić, pokazać. Widzicie tutaj jakby człowiek, nauczycielka taka albo pani, która wygląda jako nauczycielka, chce udowodnić, że ten projekt jest warty. Czyli tutaj chce jakieś swoje racje ta osoba Wam udowodnić, pokazać, a nie chce słyszeć Waszych racji. No tak, jakby nie chciała przyjmować jakiejś rzeczywistości, jakiejś informacji, nie chce słyszeć. Weźmiemy jeszcze kilka kart na najbliższe zamiary tej osoby. Na najbliższe zamiary osoby. Widzicie, praca. Jakby ta osoba może się zajmować jakąś pracą, nawet fizyczną, ale nie, oczywiście niekoniecznie to jest fizyczna praca. Po prostu coś takiego, co tą osobę jakby pochłania całkowicie. Tak, co planuje ta osoba? Tutaj mogą być i wybory jakieś. Tak, co planuje względem Was, bo tutaj nam wychodzą. Dziesiątka.
Co planuje względem Was robić? Tutaj mam takie odczucie, że osoba chciałaby jeszcze coś wyjaśnić, tak? Może nawet się szykować do jakiejś rozmowy. Przy czym my widzimy, że tutaj jakaś rozmowa burząca. Więc tutaj podpowiedź taka dla tych, kto jedyneczkę wybrał, że osoba może uciekać w pracę, w jakieś swoje sprawy, nie chce słuchać waszych racji, ale chce wam coś narzucić, chce wam coś udowodnić, tak, przy tej karcie. Też idzie taka informacja, tak, człowiek chce tutaj coś robić, ponieważ my widzimy, idzie w górę, walczy o coś, ale tutaj może być takie totalne niezrozumienie waszej prawdy, tak, waszych potrzeb. Co planuje? Tutaj też może działać w tajemnicy u niektórych z Was. Może działać w tajemnicy, jakieś sprawy robić. Tutaj jakby o coś walczyć, tak? O coś walczyć. Wychodzi o co walczyć. Weźmiemy jeszcze trochę. Jakby ja mam takie uczucie, że ta osoba nie jest w stanie jakby wytłumaczyć. Ona ucieka od rozmowy i nie jest w stanie normalnie wytłumaczyć wam, o co chodzi. Ponieważ my widzimy tutaj, człowiek pisze, a nie wysyła. Albo odwrotnie, czyta, a nie odpowiada. Gdzieś ucieka od czegoś, coś robi ponad swoją siłę. O tak, dam takie informacje dla jedyneczki. Bardzo Wam dziękuję, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Witajcie dwójeczki. Pomyślcie o swojej osobie. Dla wszystkich, kto wybrał dwójeczkę, co ta osoba myśli? Co ta osoba myśli? Dla wszystkich, kto wybrał dwójeczkę, co ta osoba myśli?
Tutaj ta osoba myśli, że nie da rady coś zrobić, co by należało, że będzie trudno z czymś i myśli sobie, żeby być może uniknąć, nie zrobić czegoś, tak? Albo poczucie takiego zmęczenia. Albo może być i odwrotnie, ta osoba może myśleć, że wy nie chcecie czegoś robić. Generalnie myśli o partnerstwie, o bycie parą, tak? Jeżeli jeszcze nie jesteście parą, ponieważ tutaj, ale to widzi jak cień, tak? Może uważać, że to jest trudno dla czegoś. Co ta osoba myśli o was? Chce dla was zrobić coś przyjemnego, coś fajnego, ale się boi czegoś. A dla niektórych tutaj się pokazują też trójkątne relacje. I z tym wiążą się strachy z trzecimi osobami. Tak, co myśli o was? Chce romantycznego spotkania. Wy jesteście po prostu dla tej osoby ideałem. Ideałem kobiecości albo męskości, w zależności też od <laughs> dla kogo pytacie. Ta osoba bardzo romantycznie nastawiona wobec was. Wy jesteście jakby takim wzorcem dla tej osoby. No, co myśli o was ta osoba? Co myśli o was ta osoba? Tutaj, kochani, jakieś strachy i też mogą być przeszkody w postaci trzecich osób. Albo ta osoba boi się, że ktoś coś zobaczy, jeśli to trójkątne relacje jakieś ukryte. Albo ta osoba gdzieś niepewna siebie do końca jest. Co osoba myśli? Może marzy o jakimś wyjeździe z wami, żeby gdzieś zabrać was. Co myśli o was? Tutaj na pewno wychodzi coś zrobić, w czymś wam pomóc, jakoś zadbać o was. No, ktoś mi teraz powie, dlaczego nie robi. No, zapytamy, jeśli u was nie robi nic, to zapytamy, dlaczego nie robi. Tak? Ponieważ w sumie karty idą niezłe.
Dlaczego ta osoba nie robi, tak, jeśli nie robi? No tutaj mogą być z finansami braki i mogą przeszkadzać inne osoby, czyli to może być albo wy w związku, albo ta osoba jest w związku, jakby inne osoby, albo strach przed kobietami. No, królowa mieczy wychodzi. Ktoś go zranił bardzo mocno. Co ta osoba jeszcze o was myśli? Same piękne karty tutaj idą. Tutaj jest pokazane, że on chce być, albo ona być kimś takim wyjątkowym. Chce się starać, chce coś robić, być może coś robi. Tutaj też z finansami u niektórych mogą być, albo jakieś bytowe też sprawy. No tutaj wychodzą inne osoby jeszcze mają jakby wpływ na to, co się dzieje pomiędzy wami. Człowiek może być niepewny, czy warto coś robić, czy nie. Jakby tak, brak, nie podjęta ostateczna decyzja. Jeśli u was trójkątna relacja, tak, to tutaj nie ma ostatecznej decyzji. Zapytamy o uczucia. Zapytamy o uczucia tej osoby. Co czuje ta osoba do was? Uczucia. Powiem wam tak, ta osoba nie umie kochać. Ona z jednej strony pokazują się te uczucia, ale my widzimy, jakie to uczucia. To co czuję? Tutaj mogą być zakazane jakieś relacje, tak? Dla dwójeczek. Też pokazano, że to uczucie takie, jakby on w ogóle nie umiał otworzyć się na kobietę, ponieważ ciekawe karty, my widzimy w ogóle tutaj kapłana, czyli też już jakieś takie, powiedzmy, ograniczenie, to pewne jakby reguły, poza które człowiek nie wychodzi. I my widzimy mężczyznę, jakby dwaj mężczyźni, czyli on nie otwiera się na kobietę, tak? On jakby chce partnerstwa, tak jakby jak z kolegą, z koleżanką, o tak. On nie, na tle emocjonalnym człowiek nie umie Kochać. Widzicie, nawet miecz złamany. Albo to człowiek, który bardzo ucierpiał poprzez kobietę i ta rana dalej tkwi w jego sercu, albo po prostu bardzo zablokowana jest przestrzeń serca. I on próbuje, tak, ponieważ my widzimy, że jest przyciąganie, to jest taka duchowość nawet w tym, ale jednak ja nie widzę tutaj na przykład głębokich uczuć, takiego zaangażowania na tle emocjonalnego. Tutaj bardziej człowiek jakby robi jakieś takie zakazy sobie robi jakieś, jakby czegoś nie wolno. Tak. Tutaj, no przynajmniej teraz taka idzie energia. Tak. Przynajmniej teraz. Weźmiemy, zapytamy, co ta osoba planuje. Co ta osoba planuje względem Was. Ta osoba planuje być obecnym w Waszym życiu, być może dawać Wam też jakieś sygnały, ale to takie, zobaczcie, jakie sygnały. Człowiek gra przed oknem kobiety. Nie wiadomo, czy on gra dla niej, czy tutaj po prostu, żeby <laughs> dla tych kotów, czyli niejednoznaczne sygnały. Też <clears throat> pokazują karty, że osoba chce być obecna w Waszym życiu, ale my widzimy ją w masce. Nie zawsze to znaczy oszustwo. Człowiek nie może się otworzyć. Tak? On chce być obecnym, chce mieć z Wami jakieś kontakty, planuje, ale w masce. Może chce ukrytej relacji. Albo chce jakiejś takiej relacji, gdzie otwarcie nie mówię, dlatego że chce ukryć, albo i nie chce niczego ukrywać, po prostu to jest taka pozycja człowieka życiowa, podświadomie. Co człowiek planuje? Co człowiek planuje? Sztuczki jakieś planuje.
Tutaj też albo gdzieś przyjechać, albo Was zaprosić na przykład, albo na święto, albo na przyjęcie. Zobaczcie, jeżeli Wy na przykład jesteście, pytacie z kimś o Was poważne relacje, to nie jest relacja trójkątna, to tutaj może być i kontynuacja relacji, tworzenie jakichś stałych związków, jakby generalnie w planach u tej osoby to może być. Jeżeli pytacie o osobę, która jest jeszcze w innej relacji, to tutaj karty mogą świadczyć po prostu o jakichś ukrytych sprawach. Być może ta osoba gdzieś chce albo wyjechać, albo mieć z wami jakieś sprawy, ale my widzimy tutaj w ukryciu, tak? I tutaj mogą przeszkadzać inne osoby. Tak. Tak tutaj wychodzi. Weźmiemy jeszcze jedną kartę, zapytamy, czego ta osoba chce od Was, bo tutaj też tak bardzo ciekawie karty, bardzo ciekawe karty wyszły. Czego ta osoba chce od Was? Tutaj wygląda na to, że ta osoba sama nie wie do końca, czego chce, to raz. A z drugiej strony ta osoba chce być dla Was wsparciem, kimś wyjątkowym, chce widzieć Wasz uśmiech, chce tak odczuwać, że on wszystko potrafi, dosłownie wszystko. Takie jakby odczuwać. Może na to brakuje mu siły i dlatego jeśli człowiek jakoś dziwnie się zachowuje, on może się wyrzekać uczuć, może być nawet odchodzić w jakieś, robić jakieś ignorancje, dlatego, że jakby brakuje siły. On uważa, że on zadowolić kobietę nie może, że czegoś brakuje. Jeśli na pytanie jeszcze raz odpowiadać, czego on od Was chce, on chce zadowolenia, chce uśmiechu, chce mieć takie odczucie, że Wy z niego jesteście zadowoleni. No, takie karty wyszły, kochani. Dziękuję bardzo, dwójeczki. Piszcie, co u Was i wszystkiego najlepszego. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.